Siemacie. A witam z Bangkoku. No i teraz tak. Dlaczego kręcę filmik? Wiecie co? To już się teraz niezbyt często zdarza, ale znalazłem w hotelu coś takiego. Takie pudełeczko. A co w tym pudełeczku? Jednorazówka. Wygląda jak Gillette, ale nie jest na niej napisane, że to jest Gillette. Ale to, co mnie zaciekawiło, to jest to krem do golenia. Nie jest na nim napisane, z czego on się składa i w ogóle nic, ale postanowiłem sprawdzić, co to jest i dlatego też kręcę ten filmik. Kurczę, wiecie co, tak spoko pachnie. Już się zdążyłem nauczyć, że oni do wszystkiego tutaj dodają trzech składników. To jest mleko kokosowe, ostre jak diabli papryka i trawa cyrynowa. We wszystkim to jest. Tutaj na pewno coś z tego jest. Kokos. Ciekawy jestem, jak swoją drogą krem, który dodają do golenia, do jednorazówki, sprawdzi się z moją maszynką podróżniczką, czyli Mühle R czterdzieści jeden. Mam założoną świeżą żyletkę Kai i będziemy się golić. Zobaczymy. Teraz tak, krem. Ja wam może pokażę. On jest taki, wiecie co, on jest taki przezroczysty. Trochę przypomina, ba... O, widzicie? To takie jest, nie wiem jak to nazwać. No przypomina to bardziej jakiś taki, kurczę, balsam, aniżeli faktycznie krem do golenia. Ale jakiś tam poślizg daje. Widzę, że trzeba będzie do tego mniej mydła dać. Zobaczymy, czy da się w ogóle jakąś pianę z tego zrobić.
No biednie to wygląda. W ogóle miałem tego filmiku. Jeszcze co całą tą tubkę wycisnę i zobaczymy, co wtedy z tego wyjdzie. Może się to coś da urobić. Azjaci ogólnie z mojego doświadczenia wynika, nie mają jakoś super ostrego zarostu. Ale wcale bym się nie zdziwił, gdyby nie byli też mocni tego typu, tego typu tematach goleniowych, no bo i po co? Oj, oj. Powiem wam szczerze, nie jestem przekonany, czy coś z tego w ogóle będzie. Dla mnie to jest bardziej jakaś taka odżywka, aniżeli krem do golenia. A jak widzicie, w ogóle się piana z tego nie chce zrobić. Kurczę, no i co teraz? A tak się nastawiłem na golenie tym. Dobra, wiecie co? Jakaś maść poślizgowa jest. Zobaczcie, w ogóle się nic prawie nie wyrobiło. Takie to kurde, badziewne. Ale spróbujemy chociaż raz się ogolić. No da się. <laughs> Tyle zostało, rozumiecie? Pusta maszynka. No da się. Ale na upartego powiem tak. Na sucho też się da. I chyba wielkiej różnicy byście nie zauważyli. Co mam powiedzieć? Ogolić się ogoliłem. Jedno przejście przynajmniej.
Nie ma co ściemniać, nie przykładają wagi do tego, czym się golą. Ewidentnie. A już na pewno nie w tych zestawach, które dają w hotelach. Także szału nie ma. Na szczęście będę miał chwilę czasu tutaj. Myślę, że spróbuję coś może po prostu kupić. W każdym razie podsumowując to, taka tubka o tej wielkości. Tyle. Nie nadaje się do niczego. Na szczęście, jako zapobiegliwy człowiek, mam ze sobą swoje mydełko. I będzie trzeba z niego skorzystać, bo trzeba iść do pracy. A do porównania, słuchajcie, zobaczcie, jak tutaj się robi momentalnie piana. Ja to mydło kupiłem gdzieś w mydlarni w Krakowie. Eee, kurczę, teraz nie pamiętam dokładnie w której. Ale jakoś mnie tak zaciekawiło. Ono ma taki zapach <clears throat> bardzo tradycyjny. Tutaj nie ma żadnych e, fajerwerków, ale z drugiej strony nie ma też żadnej zgrozy. No i tutaj, jak widzicie, już pianka się robi elegancko. Swoją drogą, jakby ktoś chciał rozkręcać biznes w Tajlandii, to może niezłym pomysłem jest sprowadzanie kremu Wars tutaj. Myślę, że biorąc pod uwagę to, co oni tutaj dają, zrobiłoby to na nich wrażenie. Wiecie co? Na początku filmu widzieliście, chciałem zrobić sobie tak zwany timelapse. Jak Bangkok budzi się do życia. I nakręciłem prawie godzinę filmu, którą skompresowałem. Teraz jeszcze nie wiem do ilu, bo jeszcze się tym filmem nie bawiłem. I w sumie wyszło średnio chyba. Tak jak przeglądam, to, to ręcznik poleciał. No, to sobie zrobimy drugie przejście. Skoro nie można już mówić o kremie, który dają w standardzie do pokoju, to może powiem o tym, jak ja kręcę te filmiki, bo kiedyś był taki wątek na forum, Ja kręcę filmiki telefonem komórkowym. Tak, w moim przypadku jest to iPhone, ale to chyba nie ma aż takiego dużego znaczenia, jaki to jest telefon, byleby miał kamerę. Co tam dodatkowo? E, mam mikrofon pojemnościowy Shure, ale korzystam z niego, tak bym powiedział, w zasadzie nie korzystam. Po prostu kiedyś go kupiłem i przy jakichś bardziej wymagających zadaniach gdzieś go tam ustawiam, ale takie golenie do kotleta, jak ja to nazywam, tego nie wymaga, więc też używam zwykłego mikrofonu wbudowanego. Chyba wrzuciłem tylko jeden filmik, kiedy faktycznie użyłem tego mikrofonu, ale nie zauważyłem, żeby była jakaś znacząca różnica w dźwięku. Kręcę to ze stojaczka, taki mały, wiecie, który jest w stanie utrzymać utrzymać mm, telefon, a filmiki obrabiam w iMovie. Taki standardowy program do obróbki zdjęć, obróbki filmów, przepraszam. Jak ktoś ma Maca od Apple, to pewnie wiecie, o co chodzi. Daję radę bez problemu. <clears throat> Podejrzewam, że awatara nie dałoby się na tym złożyć, ale taki filmik, na jakim my tutaj mamy, czy taki jak ja kręcę, to jest aż nadto. No i dobra, słuchajcie, ociupałem się. Dobrze, że mam mydło. Nie wolno ufać hotelom. Bo nawet jak to dobrze wygląda, że łazienka jest ładnie zarzucona różnego typu dodatkami, to te dodatki są mocno nieużyteczne, co właśnie sobie udowodniłem. Mm. Coś jeszcze chciałem wam pokazać. Tak, nowy zakup to już może iść na Eee, ohydny konsumpcjonizm, jak leciałem. Dior Sauvage, woda po goleniu. Podpaszki, co by się nie pocić. Tutaj jest trzydzieści pięć stopni, rozumiecie? Jest taka wilgotność, że ubrania same się pocą, nawet nie musicie ich zakładać, one i tak są mokre. Eee, <laughs> więc na pewno się przyda. O, trochę zaszczypało. Nie wiem, chyba wina tego pseudokremu. No i tyle. <clears throat> Jeszcze jedna rzecz, zobaczcie, co sobie kurczę zrobiłem wtedy, jak filmiki kręciłem dla was ze Szwajcarii. Dziabnąłem się, wrzucę to na forum, jeszcze tego nie zdążyłem obrobić, ale mam to na komputerze. No krew się lała mocno, krew się lała, powiem wam, zresztą do tej pory widać, a to już było chyba z miesiąc temu, może nie z miesiąc, ale ze trzy tygodnie na pewno. No, to słuchajcie co, zaglądajcie na nasze forum na brzytwa kropka org. Ja troszkę sobie teraz będę jeździł, więc jak przy kolejnym hotelu uda mi się znaleźć jakiś krem do golenia, to znowu nakręcimy filmik, znowu go przetestujemy. I do zobaczenia wkrótce gdzieś tam przy kolejnej okazji, kolejnym filmiku. Trzymajcie się, hej!